Kierunek Nauka. Podcast Narodowej Agencji Wymiany Akademickiej NAWA.
Dzień dobry, nazywam się Anastasiia Chowaniak. Pochodzę z Ukrainy, mieszkam w Polsce od 2013 roku. Ukończyłam studia na Uniwersytecie Jagiellońskim w Krakowie. Byłam stypendystką programu stypendialnego imienia Stefana Banacha. Obecnie prowadzę Centrum Edukacyjne w Krakowie. Mam kota, jestem zamężna. Myślę, że to jest tyle. <laughs>
Proszę mi powiedzieć, bo to była jedna z pierwszych edycji programu Banach. Jak to wyglądało i co to pani dało?
Tak, zgadza się. Z tego co pamiętam, to był drugi nabór. Czyli to był nowy program, o którym nikt nie wiedział tak naprawdę. Informacja wtedy została umieszczona, z tego co pamiętam, na stronie ambasady lub konsulatu. Wtedy trzeba było jeszcze papierowe dokumenty składać. Teraz już wszystko wygląda zupełnie inaczej. Teraz się rejestrujemy w systemie teleinformatycznym, wysyłamy wniosek, będąc gdziekolwiek tak naprawdę. A wtedy trzeba było dostarczyć w jakiś sposób swoje dokumenty do polskiej placówki dyplomatycznej. Mieliśmy też rozmowy rekrutacyjne w Kijowie. Tak to wyglądało.
I jak wyglądało pani doświadczenie z tym stypendium?
Tak naprawdę uważam, że to stypendium zmieniło moje życie, ponieważ ja zawsze dobrze się uczyłam. Byłam najlepsza na roku na studiach na Ukrainie, bo ukończyłam pierwszy stopień na uczelni ukraińskiej. Ale tak naprawdę nie wiedziałam, co dalej. Chciałam studiować w Polsce. Nie było mi wtedy stać na to, żeby na przykład zapłacić czesne w Polsce za studia. Też nie miałam możliwości tutaj się utrzymać podczas studiów, więc szukałam jakichś możliwości. I ten program właśnie dał mi taką możliwość ukończenia najlepszej uczelni, albo tam jednej z dwóch najlepszych <laughs> w kraju. I jednocześnie nie musiałam się martwić o nic. Miałam dodatkowe stypendium, które w całości pokrywało koszty zakwaterowania, wyżywienia i mogłam się skupić na tych studiach. I po tych studiach zostałam w Polsce, otworzyłam firmę i tak naprawdę teraz patrząc na to swoje doświadczenie sprzed lat, uważam, że to był ten moment, który zmienił całe moje życie. To był bardzo ważny moment.
Jak zdefiniuje pani to, co pani teraz robi?
To jest dobre pytanie. Zawsze mam z tym problem, ponieważ firma bardzo szybko się rozwija. Nazywamy siebie Centrum Edukacyjne i robimy wszystko, co jest związane z edukacją. Mamy naukę języków obcych, język polski dla obcokrajowców, język angielski, przygotowanie do egzaminów ósmoklasistów, do egzaminu maturalnego, do egzaminów ukraińskich, matura ukraińska NMT, doradztwo edukacyjno-zawodowe, rekrutacja na studia i do szkół średnich w Polsce. A poza tym jesteśmy jednostką, która posiada uprawnienie do organizowania państwowych egzaminów z języka polskiego jako obcego, więc naprawdę my świadczymy różnego rodzaju usługi, ale cały czas w obrębie edukacji.
Czyli w zasadzie to, co pani teraz robi, jest kontynuacją, naturalnym przedłużeniem doświadczenia stypendium Banacha i w zasadzie Przekazaniem tego doświadczenia dalej?
Myślę, że tak. Opowiadam o tym, jestem aktywna w mediach społecznościowych, opowiadam o swoim doświadczeniu, opowiadam o tym programie, opowiadam o studiach też, o uczelniach, o Uniwersytecie Jagiellońskim, ale też o innych uczelniach, więc myślę, że tak.
Dlaczego zatem warto studiować w Polsce? Skoro ma pani doświadczenie własne, ale poza tym też z bliska obserwuje studentów zagranicznych, ukraińskich, studiujących w Polsce.
Z kilku powodów. Przede wszystkim Polska to jest kraj europejski, który aktywnie się rozwija, jest tu bezpiecznie, jest tutaj stosunkowo niewysokie czesne w porównaniu do innych krajów i też student może dorabiać podczas studiów i tak naprawdę w jakimś stopniu może się utrzymać z jakiejś dodatkowej pracy. Poza tym wysoki poziom edukacji, poza tym programy wymiany. Patrząc na ofertę innych krajów europejskich, uważam, że Polska jest konkurencyjnym krajem.
Czy w tej sytuacji młodym Ukraińcom jest po prostu łatwiej studiować w Polsce niż w Niemczech, we Francji, ale choćby w Czechach?
50 na 50, bo z jednej strony na pewno taką ważną zaletą jest to, że od razu po szkole można tutaj iść na pierwszy rok studiów, czego na przykład nie można zrobić w Niemczech albo w Austrii, bo my kończymy szkołę wcześniej, w wieku 17 lat. Poza tym język polski jako język słowiański na pewno jest łatwiejszy do nauki niż na przykład jakiś tam inny język europejski.
A patrząc też z boku, ma pani w pracy doświadczenie z programami NAWY? Jak to wygląda?
Tak, czasami nasi uczniowie, nasi kursanci na przykład mają kartę Polaka i wtedy mogą ubiegać się o stypendia. Albo ktoś do nas się zgłasza na poradnictwo edukacyjno-zawodowe, informuje, że już jest stypendystą, że już na przykład odbywa ten roczny kurs przygotowawczy do podjęcia studiów. Powiem szczerze, dość sporo jest takich osób. Rzadziej mamy do czynienia z osobami dorosłymi, czyli z programem Banacha, gdzie już to jest drugi stopień. Natomiast pierwszy, drugi rok studiów po szkole bardzo często. Z tego co wiem, wszyscy mówią o tym, że to jest bardzo ważne, wszystkie te programy, które są w NAWie, ponieważ umożliwiają podjęcie studiów tym osobom, tym rodzinom, no, których po prostu na to nie stać lub ewentualnie stać teraz, ale nikt nie wie na przykład, jak na Ukrainie będzie wyglądała sytuacja za rok. Poza tym też dodam, że te młode osoby, które mają kartę Polaka, czyli osoby polskiego pochodzenia, one tutaj przyjeżdżając do Polski, przeprowadzając się do Polski, tak naprawdę widzą swoją przyszłość w tym kraju. Czyli chcą tutaj się kształcić, rozwijać, pracować i myślę, że to jest bardzo ważna tendencja.
A jak popularne w Ukrainie są studia w Polsce? Przypuszczam, że mamy dwie grupy, czyli Ukraińców, którzy już dorastają w Polsce. Wojna trwa już na tyle długo, że młodzi ludzie, którzy wyjechali w wieku 15 lat, zaczynają myśleć o studiach.
A poza tym drugą grupą są młodzi Ukraińcy, którzy kończą szkoły w Ukrainie i teraz myślą o studiach. Wśród tych obu grup, jak popularne są studia w Polsce?
Jeżeli mówimy o pierwszej grupie, czyli młodzież, która chodzi tutaj, uczęszcza do polskich szkół albo pobierał naukę w ukraińskich szkołach online, ale mieszka w Polsce, to zdecydowanie większość idzie na studia w Polsce. Część z nich ma dostęp do bezpłatnej nauki, część nie, natomiast wybierają Polskę, znają język i dobrze się czują w tym kraju. Osoby, które przebywają na terytorium Ukrainy, tutaj wszystko będzie zależało od możliwości przede wszystkim rodziców. Ponieważ jeżeli ktoś ma kartę Polaka, no to będzie miał łatwiejszy dostęp do podjęcia studiów w Polsce, ale jeżeli nie ma i miałby płacić za swoje studiowanie, tutaj płacać czesne, dodatkowo jeszcze koszty utrzymania, to tylko i wyłącznie zależy od tego, czy rodziców na to stać. Natomiast patrząc na inne kraje, dokąd wyjeżdża młodzież, nie mam przed sobą statystyk, natomiast widzę z doświadczenia, że Polskę wybierają najczęściej. Wszyscy mówią o tym, że jest niedaleko do domu, jest dobre połączenie, jeżdżą pociągi, że można sobie spokojnie wrócić, nie wiem, na ferie, na wakacje, zobaczyć rodziców. A poza tym jest już to tak popularny kierunek na Ukrainie i był przed wojną też, że rodzice po prostu czują się spokojnie, pewnie. Jest sporo Ukraińców w Polsce, na pewno kogoś znamy, na pewno ktoś z naszych znajomych skończył studia w Polsce albo studiuje i jakoś już wiemy, jak to wygląda.
Czy jakieś konkretne uczelnie są szczególnie popularne? Czy jakieś konkretne kierunki są popularne?
Myślę, że kierunki takie same jak i u polskich kandydatów na studia. No przede wszystkim medycyna, ale niestety obcokrajowcom o wiele trudniej się dostać na te studia niż Polakom, ponieważ większość uczelni ma 2 miejsca, 3 miejsca, 10 miejsc, to jest maksymalny limit, który widziałam w tamtym roku, więc te studia niestety nie dla wszystkich, nawet jak ktoś ma bardzo wysokie oceny. Natomiast bardzo często młodzież wybiera filologię, filologię polską, filologię obce, informatykę, kierunki techniczne, ekonomia, zarządzanie, finanse, czyli te takie standardowe kierunki. Psychologia teraz też jest kierunkiem, który aktywnie się rozwija, bardzo, bardzo często wybiera młodzież ten kierunek. Jeśli mówimy o uczelniach, to tak naprawdę zawsze, kiedy pytamy rodziców, kandydatów, na co zwracają uwagę, to mówią o tym, że pierwsze to jest miasto. Jeżeli rodzina już jest w Polsce, to najczęściej ta młoda osoba, ten kandydat na studia zostaje w tym mieście, gdzie są rodzice. To po prostu jest taniej. Mieszkam w domu i chodzę na studia. Jeżeli nie ma rodziny w Polsce, no to najczęściej młodzież wybiera duże miasta. Warszawa, Kraków, Poznań, Gdańsk. Przede wszystkim, ponieważ jest więcej możliwości. Można tutaj zdobyć doświadczenie, jakieś praktyki zawsze w ramach studiów też odbyć i tak dalej. Jeżeli mówimy o uczelniach, no to przede wszystkim w tej chwili ukraińscy kandydaci starają się wybierać uczelnie państwowe. Póki trwa ten status UKR, można studiować na uczelniach państwowych za darmo.
Tak długo, póki ten status będzie trwał, a gdyby student w trakcie studiów zdobył certyfikat znajomości języka polskiego na poziomie C1, no to dalej miałby zwolnienie z czesnego. Więc najczęściej to są państwowe uczelnie.
Jeszcze patrząc troszkę wstecz na Pani doświadczenia. Koniec studiów, decyzja, żeby zostać w Polsce, organizować życie w Polsce. Co Panią skłoniło i jak wyglądał ten moment w Pani życiu?
Ja po prostu dobrze się czułam w Polsce. Bardzo mi się podobały studia. Też ta wiedza, doświadczenie, którą zdobyłam w trakcie studiów. No poza tym spotkałam męża, więc jakby zakochałam się. Mąż pochodzi z Polski i już nie było innej opcji, dlatego też to wpłynęło na moją decyzję. Ale patrząc na doświadczenie moich znajomych, innych osób, które przyjeżdżają tutaj po wykształcenie, a zostają na wiele, wiele lat, no przede wszystkim mówią o tym, że tak naprawdę jesteś obcokrajowcem, ale jesteś w Polsce legalnie, jeżeli masz wykształcenie dobre, masz jakieś tam umiejętności, wiedzę, która jest potrzebna na rynku pracy, to nie ma różnicy, czy na rozmowę rekrutacyjną przyjdzie ktoś z obywatelstwem polskim, europejskim, ukraińskim i albo jakimkolwiek innym. Wybiorą najlepszego. Gospodarka konkurencyjna na tym polega. I dlatego młodzież widzi tutaj możliwość też rozwoju, budowania kariery, swojego życia. W Polsce jest dość dobra sytuacja. Polacy i obcokrajowcy zarabiają tak samo. To też jest ważne. Czyli liczy się doświadczenie, wiedza, edukacja, wykształcenie, które posiadasz, no jakieś umiejętności.
Czy spotyka się Pani z ludźmi, którzy mają dylematy? To znaczy wyjechali z Ukrainy na studia, ale w Ukrainie trwa wojna. Kraj potrzebuje młodych ludzi, potrzebuje talentów i tu nie chodzi wyłącznie o wojsko, tylko chodzi o po prostu o talenty, o młodych ludzi, którzy mogą przyczynić się do rozwoju nowoczesnej, niepodległej Ukrainy. Spotyka się Pani z dylematami ludzi, którzy się zastanawiają, zostać, wrócić, co dalej?
Tak, oczywiście jeszcze przed wojną była taka tendencja, że część osób wracała. Na przykład u nas była kursantka, która ukończyła architekturę na Politechnice Wrocławskiej, też była stypendystką programu Banacha i wróciła po roku po ukończeniu studiów. Pracowała w Charkowie, bardzo szybko odnalazła się w tym środowisku zawodowym, pracowała jako architekta na Ukrainie. I teraz rozmawiając z rodzicami, z kandydatami na studia, też często słyszę, że mamy nadzieję, że wojna się skończy. Na przykład młody chłopak wybiera budownictwo albo logistykę i słyszę od rodziców, że mamy nadzieję, że wojna się skończy, nasz kraj będzie potrzebował wykształconych ludzi z danym kierunkiem i dlatego wybieramy Politechnikę, dlatego wybieramy ten, a nie inny kierunek.
Nie obawia się Pani tego, co się nazywa drenażem mózgów? To znaczy tego, że Ukraina na dłuższą metę po prostu będzie tracić, tak jak Polska bardzo długo i nadal obawia się tego, że młodzi, zdolni Polacy wyjeżdżają dalej na zachód i wcale niekoniecznie wracają.
No właśnie niestety tak to wygląda. Jeżeli wchodzimy w erę globalizacji, to nie ma innej możliwości. Młodzi będą wyjeżdżali do innych krajów, będą szukali lepszego życia. Ale z drugiej strony też widzę, że polska młodzież już mniej wyjeżdża niż 10 lat temu. Uważam, że to jest pozytywna tendencja. Bardzo mi przykro, że młodzież wyjeżdża z Ukrainy. To prawda. Natomiast sytuacja jest taka, jaka jest. Nie możemy na to wpłynąć. Przede wszystkim chodzi o bezpieczeństwo. Więc rodziny starają się znaleźć takie miejsce, gdzie chociaż dziecko będzie czuło się bezpieczne. Dziecko, mówimy o młodych ludziach w wieku tam 17, 18, 20 lat. Jak to będzie wyglądało w przyszłości, nikt nie wie. Natomiast niestety Ukraina traci. Tak jak Polska traciła kiedyś i może nadal traci. Ale z drugiej strony wszystko, co możemy zrobić, to rozwijać w kraju, w którym mieszkamy, z którego pochodzimy. Poprzez swoją jakąś aktywność zawodową, społeczną, ekonomiczną i tak dalej.
Bardzo dużo pozytywnych rzeczy pani powiedziała, ale zawsze można poprawiać i zawsze można zmieniać. Co z pani perspektywy dobrze by było zmienić, usprawnić, poprawić, żeby polskie uczelnie były jeszcze bardziej atrakcyjne?
Tutaj może zacznę od programów stypendialnych NAWA. Uważam, że są bardzo ważne i naprawdę tutaj przyciągają tych utalentowanych młodych ludzi, ale na przykład w programach dla Polonii jest taki obowiązek, że student nie może powtarzać semestru lub nie może na przykład mieć dodatkowego warunków. To w ramach programu stypendialnego traci stypendium. Byłoby super, gdyby jednak, jeżeli ktoś nadal studiuje, przechodzi na kolejny rok studiów, to mógł zachować stypendium mimo warunków, ponieważ na przykład na studiach technicznych są bardzo, bardzo wymagające przedmioty i nie zawsze ktoś, kto naprawdę tylko i wyłącznie się uczy, jest w stanie ze wszystkich przedmiotów mieć dobre oceny i w ogóle dostać tą ocenę. Tak naprawdę jesteśmy w stanie wymienić bardzo dużo uczelni, które dają dobrą wiedzę, mają szeroką ofertę też edukacyjną. Ja bym chciała bardzo podziękować za tą możliwość. Jak już powiedziałam dzisiaj, ten program stypendialny w ogóle zmienił całe moje życie. Dostałam możliwość ukończenia studiów na Uniwersytecie Jagiellońskim. Przeprowadziłam się do Polski. Też dostałam jakąś taką większą pewność siebie może, skoro uzyskałam stypendium państwowe.
Skoro zostałam wybrana, skoro ten poziom znajomości języka polskiego, który wtedy posiadałam, został zaakceptowany przez komisję, przez uniwersytet, to na pewno bardzo pozytywnie wpłynęło na moje życie. I jeżeli ktoś się zastanawia nad tym, czy jechać na studia do Polski, czy ubiegać się o stypendium, to zawsze mówię, że tak, trzeba próbować. Najwyżej ktoś może dostać decyzję negatywną, ale zawsze trzeba próbować.
Jasne, bo jeżeli nie spróbujemy, to na pewno nic nie wyjdzie. Bardzo pani dziękuję.
Bardzo dziękuję.
To był podcast Narodowej Agencji Wymiany Akademickiej. Kierunek Nauka. Realizacja Free Range Productions.